Bardzo miło mi powitać Państwa na debacie Standard Złota, Święty Graal czy Puszka Pandory. Debata jest organizowana przez Koło Naukowe im. Mirosława Dzielskiego. Do tej pory udało się dotrzeć dwóm prelegentom, doktorowi Waldemarowi Koziołowi z Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego oraz doktorowi habilitowanemu Robertowi Gwiazdowskiemu z Centrum imienia Adama Smitha. W przeciągu, mam nadzieję, jakichś 20 minut dotrze do nas jeszcze dr Mateusz Machaj z Instytutu Misesa. Niestety utknął gdzieś w korku, jadąc, podążając z Wrocławia prosto po swoich zajęciach. No ale my będziemy chyba procedować po prostu. Na początek może takie krótkie pytanie na rozgrzewkę. No, dzisiaj w debacie akademickiej standard złota jest właściwie nieobecny w żaden sposób. Wspomina się o nim raczej humorystycznie albo jako przeżytek dawnych czasów. Ja się chciałem panów zapytać, czy przyczyna takiego stanu rzeczy jest stricte ekonomiczna, to też rzeczywiście jest on autentycznym przeżytkiem, czy bardziej polityczne tutaj kwestie przeważyły? Proszę tutaj, kto czuje się bardziej może... <laughs>
Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Drodzy Państwo, jeżeli mam odpowiedzieć na to pytanie zupełnie uczciwie, powodów jest kilka. Przede wszystkim to jest sposób podejścia do nauczania ekonomii, nauczania historii w Polsce, którym wiele aspektów pomija. Ja też nie do końca czuję się zupełnie kompetentny, domyślam się w dużej mierze. Zaproszenie jest wynikiem wykładu, który popełniłem na Wydziale Zarządzania związanego z systemami walutowymi. To też nie jest obiekt zainteresowania, aczkolwiek nie da się mówić uczciwie o gospodarce światowej, a szczególnie o kryzysach bez standardu złota, ponieważ po pierwsze jest to pierwszy doskonale zinstytucjonalizowany, myślę, że pan profesor będzie również zgodny, system walutowy się pojawił w gospodarce światowej. To jest po pierwsze. Po drugie, tak naprawdę jest to pierwszy system, który można było dobrze opisywać kryzysy. To jest przestrzenią moich zainteresowań. A być może to, że w Polsce byliśmy bardzo mocno w okresie po roku 1945 związani z jednym z kluczowych keynesistów, profesorem Oskarem Langem, bardzo mocno zaważyło, który był zresztą profesorem tego uniwersytetu, bardzo mocno zaważyło na kształcie zarówno edukacji polskiej ekonomicznej, jak i na, można powiedzieć, też kierunku dyskursu publicznego dotyczącego historii gospodarczej. Tym bardziej, że jak wiemy, keynesizm powstał poniekąd w opozycji do tych wartości, które niósł z sobą również system waluty złotej.
Ja bym powiedział, że Lange był nie tylko profesorem Uniwersytetu Warszawskiego, ale również Uniwersytetu w Chicago, gdzie na szczęście dla Chicago zastąpił go na katedrze Hayek. No i nieszczęście dla Uniwersytetu Warszawskiego. Lange został profesorem na Uniwersytecie Warszawskim, aczkolwiek trzeba powiedzieć, proszę Państwa, że mając zupełnie inne podejście do ekonomii, Lange w pewnym momencie napisał jednak mimo wszystko, że książki Misesa to są takie książki, które wyznaczają pewnego rodzaju kamienie milowe cywilizacji ekonomicznej, że Misesowi należy się pomnik. Problem ze standardem złota dzisiaj jest taki, że on nie jest filozoficzny, on nie jest polityczny, on nie jest nawet ekonomiczny. Moim zdaniem on jest bardziej techniczny. Bo dopóki mieliśmy pieniądz kruszcowy, bo znowu standard złota to pewnego rodzaju hasło. Bo co to znaczy standard złota? Czy to znaczy konkretnie złoto? Zważywszy, że ludzkość tego złota wytopiła w ciągu całej swojej historii tak ze 160 tysięcy ton, ja nie wiem, tak mi się coś chodzi po głowie, taka ilość, no to jakbyśmy te wszystkie ściany tutaj w Bubie wyburzyli, to pewnie by się zmieściło. Mało tego, tak na dobrą sprawę, to połowa, zdaje się, to są te zegarki, biżuterie, obrączki i takie inne rzeczy. Więc gdybyśmy dzisiaj chcieli przywracać standard złota przy tej ilości pieniędzy papierowych, które zostały na całym świecie wydrukowane, no to jest duży problem techniczny. Ale jeżeli mówimy o standardzie złota z naciskiem na słowo standard, czyli standard towarowy, a nie z naciskiem na słowo złoto, no to może to wyglądać troszkę inaczej. Bo pytanie jest takie, no skąd się wziął standard złota? Jego nikt nie wymyślił, tak? To nie było tak, że ktoś nagle usiadł sobie i pomyślał, o, to będzie tak najlepiej. Tylko do złota jako podstawowego kruszcu, będącego towarem, który był pieniądzem, czyli miernikiem wartości innych towarów, ludzkość dochodziła w sposób ewolucyjny przez w sumie tysiące lat. No i teraz powstaje pytanie, skoro do standardu złota dochodziliśmy tak długo, to czy ewolucja jest celowa, I kończąca się w pewnym momencie, gdy swój cel osiągnął. Znaczy celem tej ewolucji było dojście do standardu złota i jak został osiągnięty, to już jest koniec. No nie, bo jednak w drodze dalszej ewolucji powstał pieniądz papierowy. I teraz powstaje pytanie, czy jest jakiś ratunek dla nas w tej nawale tego pieniądza papierowego.
Pożar.
Pożar jest tego typu, był tego typu rozwiązaniem, dopóty pieniądz był rzeczywiście papierowy. W epoce komputerów, w epoce komputerów, tak, może być inaczej.
Prąd siądzie.
Rozwiązaniem jest blackout, tak? Bo jak wyobraźmy sobie, że na całym świecie nagle, wyobraźmy sobie taką sytuację, proszę Państwa, że jednak ta fala magnetyczna na Słońcu jest tak duża, jak niektórzy zakładają, że będzie, i nagle na 2 dni nie ma prądu na całym świecie. I ups, nie ma w ogóle żadnych pieniędzy, tak? W związku z tym myślenie o standardzie złota nie jest myśleniem tylko w kategoriach złota jako złota, ale w kategoriach pieniądza jako towaru, a nie tylko i wyłącznie jako papieru. No i tu by się
Pytanie może bardziej praktyczne. Dlaczego w ogóle ten standard złota jest dobry, tak? W kontekście, albo może zły, jeżeli takie jest też stanowisko. Czy właśnie to jest bardziej ten święty graal, do którego chcemy dążyć, ale ciężko jest do niego dotrzeć z różnych względów, czy też może jakbyśmy w końcu go wprowadzili, to by się okazało, że wcale tak wesoło nie jest, tylko się pojawiają jakieś problemy natury systemowej, a nie tylko praktycznej, tak? No więc właśnie tutaj w kontekście aktualnych wydarzeń, tak, samego kryzysu finansowego, tego co się dzieje w Grecji, różnej alternatywnej księgowości i tego typu pomysłów, które raczej są niemożliwe w wypadku, kiedy musimy jasno powiedzieć rzeczywiście, gdzie nasze oszczędności są schowane. Tutaj chciałbym też prosić o komentarz właśnie w takim aktualnym kontekście.
niezbyt lubiany przez Austriaków, a zwłaszcza przez współczesnych Austriaków, głównie przez Rothbarda, Adam Smith, kiedyś napisał, że robił taką analizę cen, pokazując, że tak zwana rewolucja cenowa, o której wszyscy pamiętamy z książek historycznych, czyli generalnie inflacja wynikająca z faktu, że napłynęło do Europy mnóstwo kruszców z odkrytej właśnie Ameryki Południowej, spowodowała, iż lepszym miernikiem wartości zdaniem Smitha byłoby zboże. Generalnie w historii ludzkości było parę różnych ziaren, tak? Bo zboże to ziarno. Już ziarno na przykład kakao pełniło taką funkcję w niektórych miejscach, w innych ziarno kawy, sól. Sól na przykład była też świetnym środkiem płatniczym w pewnym momencie, czyli pieniądze tak de facto.
Więc ja nie wiem, czy to akurat złoto, zważywszy na to, ile jego jest i czy ono by się dało tak podzielić, żeby nikt nie stracił na tej operacji przywracania standardu złota. Ale rzeczywiście nie możemy zbyć problemu milczeniem czy jakimś takim dowcipem, że co to oszołomy sobie wymyślają z tym standardem złota. Z tego prostego powodu, że no, nie tylko ta fala magnetyczna, która można odciąć od naszych wirtualnych pieniędzy elektronicznych, może stać się poważnym problemem, ale rzeczywiście to pieniądz fiducjarny doprowadził do tych zawirowań na rynkach finansowych, na których je znaleźliśmy, bo jest to wynikiem faktu, że postawiono wóz przed koniem. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, że od mniej więcej 20 lat synonimem rynku jako takiego stały się rynki finansowe. Co chwila trwa jakaś debata. Co rynki finansowe na to? Albo na tamto. Na przykład wygra ktoś wybory, co rynki, jak to przyjmą rynki finansowe. Dzisiaj internet był zalany rozważaniami, jak rynki finansowe przyjmą wybór pana profesora Belki na prezesa NBP. Niedawno rynki finansowe coś innego miały nam zakomunikować swoimi zachowaniami. Rola tak zwanych rynków finansowych wzięła się właśnie z tego, że po pierwsze zadrukowano kupę papieru podobiznami różnych królów albo innych tam cudów narodu, cudów natury i porozdawano instytucjom finansowym, które to instytucje finansowe kupowały akcje, papiery wartościowe innych instytucji finansowych, które kupowały papiery wartościowe jeszcze innych instytucji finansowych i w ten sposób mieliśmy tworzyć dobrobyt. No, nie da się tak tworzyć dobrobytu, bo dobrobyt i bogactwo narodu bierze się z pracy, a nie z operacji na rynkach kapitałowych. Tak? Nikomu nie przybędzie chleba, lekarstw czy czegoś tam jeszcze innego z tego faktu, że jedna instytucja finansowa kupi drugą instytucję finansową, a niestety przez ostatnie 30 lat mniej więcej tak to właśnie wygląda. Ja, proszę Państwa, zacząłem pisać bloga w momencie, gdy w roku 2006 Jak byłem na forum ekonomicznym w Krynicy, gruchnęła informacja o tym, że spadły ceny ropy naftowej. No i przez całą prasę przeszła taka informacja pod nadtytułem Złe wieści dla sektora finansowego, dla sektora naftowego. Ja myślałem sobie na początku, że to może nasi dziennikarze coś przekręcali, że przetłumaczyli źle, ale za granicą to samo, tak? Spada cena ropy i to jest zła wiadomość dla sektora naftowego. No, jak spada cena skóry, to to jest zła wiadomość dla szewca? Czy dobra? Więc co się musiało stać, że spadek cen podstawowego surowca używanego w jakimś sektorze jest złą wiadomością dla tego sektora. No więc to właśnie ta wirtualna gospodarka, która powodowała, że im wyższe ceny ropy, tym wyższe przeszacowanie zapasów, tym wyższe ceny akcji spółek, w które to akcje inwestują te same fundusze, które inwestują w cenę ropy, żeby wskazać wyższą wartość pakietu akcji spółki, która tę ropę przerabia. No, istny absurd. Więc w takiej sytuacji my powinniśmy na poważnie zacząć myśleć o tym, co z tym fantem zrobić, jak od tego fiducjarnego pieniądza, który jest coraz mniej fiducjarny, starać się uciec. Tak mi się wydaje.
Ja sobie pozwolę mieć nieco inne zdanie. Może część argumentu się przez przypadek, może nie przez przypadek powtórzę. Spoglądam sobie na pewną monetę. Jest to 10 mark niemieckich z roku 1908, czyli z końcowej fazy, powiedzielibyśmy, systemu waluty złotej. I jeżeli miałbym powierzyć temu niepokaźnie wyglądającemu pieniądzowi, fiducjarnemu dodajmy jeszcze, bardzo mocno, a przyszłość gospodarki globalnej, tak złote,
To jest złote? To nie fiducjarne.
no ale to pełni funkcję rozliczeniową niestety, również, pełni funkcję obiegową. To trzeba o tym pamiętać. W związku z tym miałbym temu powierzyć przyszłość gospodarki globalnej, przyszłość rozwoju technologicznego, to miałbym duże wątpliwości. A teraz powiem dlaczego. Przede wszystkim system ten, który tak został wykreowany, zakładał bardzo silne powiązanie podaży pieniądza z kruszcem. W związku z